Witajcie kochani w kolejnym odcinku z serii Aldarar Plays Assassin's Creed trzy. Odcinek trzeci. Jest Boston, rok tysiąc sześćset siedemdziesiąty piąty. Jest rok później od wydarzeń w, w ostatnim odcinku. Z tego względu, że jak mówiłem, będzie ten let's play troszkę taki urywany, w sensie urywane będą wydarzenia, ponieważ nie ma sensu pokazywania wszystkiego. Tu pan jest od handlu, ale nie ma nic niestety do kupienia. Trochę mi przypomina sytuacja z G T A, gdzie się wsta-, wskakiwało na samochody i się jechało. O, koniu. Koniu, pozwól no. No, chciałbym dosiąść cię. Dziękuję. E, co się działo w międzyczasie, tak zwanym? Otóż działo się to, gdy, że zdobyłem tych wszystkich pięciu ludzi, których miałem zdobyć z tej listy i wyzwoliłem fort, gdzie w, w tym forcie trzeba było zabić właśnie takiego kolesia, Silasa chyba się nazywał, takie nazwisko miał, który jakby kupował niewolników. Nie wiadomo po co, ale odbiłem pewną Indiankę. Tam ona się jakoś tam nazywała, niestety nie pamiętam, bo to trudne nazwisko jest. Oraz zabiłem tego Silasa, odbiłem ten fort, wyzwoliłem więźniów i dzięki temu mam u niej wdzięczność, która to wdzięczność pewnie będzie mm, wykorzystana w późniejszych odcinkach, to znaczy będzie mogła mi pomóc pewnie w mojej sprawie. No i podkrywałem troszkę, to pokażę na mapie może, podkrywałem chyba wszystkie punkty widokowe, z tym, że jak widzicie jest to dość taka mapka dosyć mała, chyba że tutaj w tych obszarach, co jest taki śnieg, pewnie jeszcze można podkrywać, z tym, że no nie pokazało mi żadnych tutaj póki co punktów widokowych. I co jest fajne, <laughs> że po zdobyciu punktu widokowego włącza się inna muzyczka niż znana jest z wszystkich wcześniejszych asasinów. Dobra. Żeby nie zanudzać, wchodzimy do naszej karczmy o wdzięcznej nazwie Zielony Smok. A oto i nasz Charles Lee.
Hello, Charles. Any luck finding our mystery woman?
No właśnie, to tajemnicza kobieta.
Word is she's been stirring up trouble just outside the city in a town called Lexington.
Well, then that's where we begin our search. I'll meet you there.
To jest właśnie ta kobieta, o której szukamy, ta Indianka. I jak widzimy, ja to cały czas przechodzę teraz z wami, także nie wiem, co się będzie tutaj działo. Odejdź. Dobra, także lecimy. Ja specjalnie tego nie wyłączam, żebyście sobie zobaczyli, jak to pięknie wygląda tutaj wszystko, te, ta architektura już tych czasów. Nie wiem, czy to są czasy wiktoriańskie, czy późniejsze. W każdym razie wszystkie te konie chyba są tak samo nakrapiane. Podejdźmy. Nie, ten jest inny. Wezmę tego, bo ten już nakrapiany, już się najeździłem na nim. W sensie nie teraz, tylko tam wcześniej. Przydałby się inny koniu.
Tu jest jakiś tajemny zaułek jest. Naprawdę jazda na koniu w Assassinach jest po prostu czystą przyjemnością. Naprawdę, dzięki tej animacji, dzięki takiemu pseudo-naturalnemu zachowaniu się zwierzęcia. Naprawdę polecam. Tu jest jakiś krzykacz. Nie wiem, czy coś można mu <laughs> zrobić, czy nie. I powiem wam, yy, że naprawdę walka i ten system obron, system kontrataków, z drogi ludzie, jest naprawdę godny podziwu tutaj. Naprawdę te animacje są piękne. Oczywiście nie będę teraz tutaj siał zadymy, żeby to pokazać. Chociaż mógłbym. Nie jest to jakiś większy problem, gdyż naprawdę Haytham jest tutaj skłonny do zabicia tych wszystkich ludzi bez uszczerbku na tym, na życiu. Także pojedźmy tam. Dobrze, tędy, tędy. Z drogi. Tak naprawdę ta architektura piękna tutaj jest. To wszystko jest ładnie zrobione. Muszę powiedzieć szczerze. Tu, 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 tu. No jest oczywiście w innym stylu to robione. O, wiecie co? <laughs> Ten dźwięk, co przed chwilą był ym, słyszany. Ten ha, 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 ha. To są dzieci, które tak mnie wkurzają, to jest masakra. One tak mają bezczelny ten głos, taki nieprzyjemny po dłuższym słuchaniu. Bo tam, gdzie odkrywałem, w nocy to było, znaczy w nocy tutaj w grze, gdzie odkrywałem te punkty widokowe, to naprawdę słychać było je <laughs> wszędzie i, i po prostu mam dość. Mam nadzieję, że tędy jakoś dotrzemy. Tu jest fort chyba. Także dookoła. O, przepraszam. No właśnie, to jest głupota, że oni po prostu ładują się pod konia. No tutaj może akurat nie. Ale ogólnie to zamiast rozbiec się na boki, to ładują się pod konia i to jest to jest niefajne. No i jest zima, jak widzicie. Pięknie. Wcześniej było lato. Podoba mi się to wszystko. Tam jest stateczek. E, aha, tu jest wyjście. Dobra. Mam nadzieję, że tu już jest... O, właśnie. E, pogranicze. Tak. Niech się stanie moim celem szybkiej podróży. Mm. Już? Tak? Jestem już na miejscu? E, nie no. Dawaj, wyjdź. Akceptuj. Aha, ja dałem chyba odrzuć, tak?
No, zobaczymy. Tu ten znaczek B to oznacza Boston. Kurde. Jak Skyrim, nie? <laughs> Pięknie to wygląda. Kurczę. Na razie będziemy się trzymać drogi, jako że nie jesteśmy Connorem. Podczas jazdy galopem. O, widzicie. A, to tego nie, tego nie widziałem wcześniej. Tylko czy ja dobrze jadę w ogóle? <clears throat> No tak, jak ja nie mam mapy, mapa się odblokowywuje razem z terenem, na którym jesteśmy. Tu są żołnierze. Mam nadzieję, że nie będą chcieli nic ode mnie. Znaczy, nawet gdyby chcieli, to by dostali po prostu w pierdziel i tyle. Z drogi. Tu są wejdź na teren łowiecki. Jakieś wskazówki. Stodoła. Skok przez płotki. Tum, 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 tum. Iha. Spokojnie, koniku. Spokojnie. Stara dzwonnica. No i jak w standardowych asasinach mamy dostęp do informacji dotyczącej danych obiektów historycznych, co jest też fajną tutaj. A ty, Charles, co ty tak szybko jesteś tutaj? Witam cię. Bez przekonania się misja nazywa.
Have you found her?
Uh, she's made camp not too far from here.
No fajnie.
Excellent. Well, the sooner we're done, the sooner we can get out of this cold.
No tak, nie pobierani w ciepłe. Dobra.
I am afraid I have some bad news, sir.
Oh?
Braddock is insisting I return to service under him. I've tried to beg off, to no avail.
No doubt he's still angry about losing Pitcairn. To say nothing of the shaming we gave him. Do as he asks. In the meantime, I'll work on having you released.
I'm sorry for the trouble.
Not your fault.
Fajne są te dialogi wszystkie tutaj, naprawdę widać, że ta gra żyje. Te ślady na śniegu. Wow. Kurde, mistrzostwo, po prostu naprawdę. Jak on się zapada, zapada. Gdzie my jesteśmy w ogóle?
We're too late.
Fire's only just been snuffed. Snow recently disturbed. She's close.
No i konie uciekły. Spłoszone. Mi się wydaje, że spłoszone.
Bollocks.
To Kroćset! O, tłumaczenie też jest fajne.
These tracks are fresh.
Znajdź tajemniczą.
It must be hers. Hmm. Seems she took to higher ground. Out of the snow and into the trees.
No dobra. Co mam zrobić? Coś z tobą zagadać? Nie. Działa mój orli wzrok? Sokoli? Chyba nie. Ło! Ło, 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 ło. Fajnie, tak samo w wodzie też jak się ten. I plum. O, masakra. Myślicie, że tutaj warto wejść na te? O. O, jesteś. Witam cię. Pułapkę robi. O, przepraszam bardzo.
Wait here.
Tak, to ona. To ta kobieta, którą ten wyzwoliliśmy. Ona miała jechać do Silasa jako niewolniczka. Uwaga, ładna wielka, po prawej. Ale coś czuję, że nasza pani sobie poradzi.
Oh, damn it. Wait! Come back!
No nie, i gonitwa będzie pewnie.
You return to Braddock, Charles, before he grows suspicious. I can handle things from here.
But, sir!
But nothing. Go! Stop running! I only wish to talk!
Ach, kurde.
I am not your enemy.
O, masakra.
Please just hear me out! Godswoman, only let me speak! Enough with these...
O! Enough of this running. Spokojnie. A! To jest, kurde, minigierka. Oj, kurde. Cel dodatkowy. Mam cię. Wilku. Kto tu jeszcze? A, czyli różne tutaj trzeba. Zdrowie mi się odwraca.
Najważniejsze w tego typu grach jest to, żeby się za bardzo nie spieszyć, żeby nie, że tak powiem, na tak zwaną pałę nie naciskać klawiszy innych, tylko faktycznie zobaczyć, jaki klawisz trzeba nacisnąć i go nacisnąć, bo ten czas jest jednak wystarczający, myślę. A jak zazwyczaj jest tak, że jeżeli nacisniemy źle, to automatycznie mamy przegraną, więc lepiej troszkę dłużej to zrobić. Może mniej to płynnie wygląda, ale, ale przynajmniej ma, mamy pewność, że nie stracimy tego zdrowia. Gdzie jesteś, kobieto? O ty wilku, widzę cię. O, ładnie. A wilka mogę oskurować? Póki co chyba nie. Gdzie jesteś, kobieto? No, psia krew z tymi babami. Masakra. To kroćset! Gdzie ta kobieta? Myślicie, że gdzieś tam na górze? Mogę się tu wspiąć jakoś? Mogę. No dobra. Eee, hm. Tam ktoś jest? Nie? Czy mi się wydaje tylko? Co to są za krzakulce? Aha, to są krzakulce jako miejsce ukrycia się. Kurde, nic nie widzę. Masakra. Oż ty. Znajdź tajemniczą kobietę. No spoko, tylko... Tylko gdzie ona może być? Wejdźmy na drzewo. No. No. Czy nie mogę wejść na drzewo? Będąc Haythamem. No to jest z tej strony. <laughs> No to był zły pomysł. Dobra, nieważne. Chciałem wejść sobie na drzewo. Hm. Jest wilk kolejny. Stój! Wejdźmy gdzieś tu. Królik. Królik mi niepotrzebny na razie. No masakra. Słuchajcie, jeżeli ona jest w tym terenie gdzieś, się gdzieś ukrywa. O.
Nie mam pojęcia, słuchajcie. Czy ona pobiegła dalej gdzieś, czy co? Nie, no powinna być w tym tutaj miejscu gdzieś, nie? Tak mi się wydaje. Nie, nie spadaj. No dobra. Hej, tam widocznie nie umie się za bardzo po drzewach tutaj skradać. U. Myślałem, że przejdę przez te drzewka. No, może w namiocie. O, to był dobry pomysł. Kobieto! <laughs> Dobra. Nie mam pojęcia, słuchajcie, naprawdę. O! Nie. Kurde, myślałem już, że <laughs> ten, ten. Widzę cię. No i tutaj lewy klawisz myszy, także naprawdę refleks trzeba mieć, delikatny. No nie wiem, gdzie ona jest, no. Kurczę blade. Jeszcze raz wejdźmy tutaj na ten. Dobra. Ja ją znajdę i, i wtedy się zobaczymy, bo póki co to jest nieprawdopodobnie trudna misja. Masakra, no. Jest kolejny wilku. Gdzie mam, bratku? <clears throat> Tutaj były te skały, a ona jest tam na górze. No ciekawe, jak ja mam do ciebie wejść.
You try my patience, woman!
Gdzie ty jesteś? Kurde. Mam cię.
Are you touched in the head?
Me, Haytham. I come in peace.
<laughs>
Why are you speaking so slow?
<sighs> Sorry.
Bo mnie, kurde, zmęczyłaś, babo.
What do you want?
Well, your name, for one.
I'm Gudzi Zio.
Well, pleased to meet you. God, God's Day.
Just call me Zio.
A no właśnie.
Dio.
Zio.
<laughs>
Dio.
Piękne są te dialogi, naprawdę.
Now tell me why it is you're here. Where did you get this?
From an old friend.
I've only seen such markings in one other place.
Where?
O właśnie.
Well, it is forbidden for me to speak of it.
I saved your people. Does this mean nothing to you? Look, I am not the enemy.
Close to here there is a hill. Meet me there, and we'll see if you speak the truth.
No świetnie. Kolejne jakieś <clears throat> błądzenie po śniegu. No niestety. A, tu jesteśmy. Okej. A to dobrze, że to tak yy, skaczą po tym.
That town hosts soldiers who seek to drive my people from these lands. They're led by a man known as the Bulldog.
O!
Edward Braddock.
You know him?
He is no friend of mine.
Every day, more of my people are lost to men like him.
Then I suggest we put a stop to it. Together.
What do you propose?
That we kill Edward Braddock. But first, we have to find him.
Świetnie. Kolejna misyjka. No dobra, skok wiary. Leap of Fate.
I don't trust you.
I know.
Yet you remain.
Mogę zabić psa?
That I might prove you wrong.
It will not happen.
So you say.
So I know.
Yet, I remain.
Dobrze, zobaczmy. Naprawdę świetnie póki co ten asasyn jest zrobiony. No oprócz tego, że faktycznie bieganie po tych wszystkich dachach i tak dalej jest, jest takie właśnie casualowe, ale tak poza tym to
Wait here. A Mohawkman is likely to raise suspicions, if not muskets.
This is hardly the first time I've been amongst your people. I can handle myself.
I hope so.
coś czuję kłopoty. No, tam jest. Muszę podsłuchać, posłuchać to.
Can't stand being quartered there. The endless crashing of the waves, the sting of the salt in my eyes, and the goddamn gulls shrieking and shitting everywhere.
You're sure that's where we're going?
Aye, the Bulldog's putting together another expedition.
Well, that's what they're calling them now. Expeditions.
Aye, smart too. Slap a fancy name on something and all evil is excused.
Dobrze, mamy podsłuchaną rozmowę. Tam jeszcze jedna. Tutaj. Tu się trzeba będzie zakraść między tych panów.
I hear tell the French are readying to move on our positions. Wonder what Braddock intends to do about it.
He's already left for the advanced camp. I'll wager our little holiday here is just about ended. We'll be marching south before week's end.
Dobrze, na południe.
Oi! Where you going, Cully?
Me?
No, the other cock robin.
Well, I, uh, I was leaving.
Oh? And now?
Well, now, I'm going to feed you your teeth.
And you were worried I was going to be the problem?
Uwaga. Muzyczka. No, mój miły. Trzeba było myśleć wcześniej. Także stoliki. Jeszcze coś chcesz? No właśnie, to jest ta bitwa, o której mówiłem. Naprawdę te animacje są przerywane czasami, jeżeli ktoś chce nas zaatakować. Ale myślę, że naprawdę są piękne. Jeszcze ktoś ma coś do powiedzenia?
You're hurt.
Oh, that's nothing.
Here. I should stop the bleeding.
That wasn't necessary. But thank you.
We should move on. Meet me at Braddock's camp when you're ready.
Ym, tak zrobimy. Dobra. Koniu! Gdzie ty tu? Jak? Co ty tu robisz? Co ty tu ro... Koniu? Halo? Złaź z tego. No. Kurczę. Dobra. Moi mili. Tutaj jest jakaś zadymka. Nie, myślałem. Dobra, moi mili. Na tym zakończę ten odcinek. I spotkamy się w następnej misyjce. Już niedługo. Naprawdę. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Naprawdę polecam Assassina. No, mój koń też poleca. O właśnie. E, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Aldarar Plays Assassin's Creed trzy. Trzymajcie się. Pozdrawiam was.